Dzień dobry, witam Państwa w programie To warto wiedzieć. Dzisiaj mamy poniedziałek, jutro będzie raport z Argentyny, ale również będą początek wyborów, to dzień wyborów w Stanach Zjednoczonych. Będzie wielka rozgrywka między Kamalą Harris a Donaldem Trumpem, dlatego dzisiaj zamieszczamy właśnie coś takie, taki malutki materiał na temat porównania może tych dwóch kandydatów, może niepełnego porównania i takie podprowadzenie tezy, że tam dochodzi do takiego zbiorowego szaleństwa, że po prostu wybierają najważniejszą osobę w państwie, a żadna ta z tych osób nie zasługuje, żeby w ogóle taką osobą zostać. To są procesy demokracji przedstawicielskiej, właśnie doprowadzają do czegoś takiego. Ludzie dzielą się na zatwardziałych wielbicieli Kamali Harris albo i nienawidzą Trumpa, albo na zatwardziałych wielbicieli Donalda Trumpa, którzy nienawidzą Kamali Harris. Także, a ja myślę, że przedstawię Państwu swój punkt widzenia. Wydaje mi się, że ani jedno, ani drugie, ani jedna, ani druga z tych osób nie powinna zostać prezydentem. No i tyle. Także tak to jest. Oparłem ten materiał na takim artykule Donald Trump promuje cła jako swój ulubiony temat w wywiadzie. I mówi, to najpiękniejsze słowo w słowniku. Taki jest właśnie tytuł tego artykułu. On się ukazał na portalu livemint.com i myślę, że warto właśnie zapoznać się z nim. Ale też nieco słów o Kamali Harris. Otóż obserwując ją, można dojść do takiego wniosku, że jest to osoba taka wydmuszka, że ona powie wszystko to, co jej powiedzą, że ma powiedzieć. Oczywiście umie się poruszać, zwierzę polityczne. Tak jak mamy bardzo dobrych aktorów, którzy odgrywają super role w filmach, no to ona jest takim zwierzęciem politycznym. Zresztą Donald Trump również, mogą Państwo spojrzeć za mną, właśnie pełne wyrazu, ekspresji twarze. Ja uratuję ten kraj, ja was zbawię, ja zrobię po prostu wam cuda na kiju. Nieomalże, no dobra, można by <laughs> dalej iść i trochę zacząć używać takich słów, które są niedozwolone nawet w języku kulturalnych ludzi. W każdym razie właśnie taka wydmuszka, która mówi to, co jej powiedzą, że ma powiedzieć. Zupełnie taka osoba bezosobowa, można by powiedzieć, bez charakteru. Nie widać, żeby stały za nią jakieś zasady, których ona się trzyma i te zasady mówią jej właśnie, co ona ma mówić. Zmienia zdanie, kiedy tylko chce, także no, A jest dobrą aktorką, dobrą aktorką polityczną, dobrym zwierzęciem politycznym, ma odpowiednią cerę, ma odpowiednie kształty, jest zgrabna, jak na swój wiek. Można powiedzieć, że właśnie ładna kobieta, całkiem niebrzydka, no a to ludzi też kręci, między innymi. Natomiast teraz przejdźmy do artykułu Donalda Trumpa. Ja muszę powiedzieć, że jak pierwszy raz Trump wygrał, to mi się wydawało, że rzeczywiście zmieni Stany Zjednoczone, że tutaj ponaprawia te wszystkie rzeczy. No tak się jednak nie stało. To też może dlatego, że Stany Zjednoczone to jest raczej taki bezwładny lotniskowiec i w momencie, kiedy na ten bezwładny lotniskowiec wchodzi i co więcej, ten lotniskowiec jest sterowany nie prezydentem, ale całą masą różnych innych ludzi, którzy mają na to wpływ. I jeżeli prezydent przychodzi, to oczywiście coś tam może zmienić, ale radykalnie kursu nie zmieni. Ale nie tylko o to miałem do niego pretensje, no, nie okazał się takim wolnościowcem, jakim się malował. No i teraz, jak widać, promuje cła jako swój ulubiony temat w wywiadzie. No ale właśnie przeczytajmy, o co w tym wywiadzie chodzi. W wywiadzie udzielonym w Chicago Trump promował cła jako korzystne dla gospodarki, twierdząc, że przyniosą one dochód i ochronią amerykańskie przedsiębiorstwa. Jednocześnie sprzeciwił się moderatorowi, twierdząc, że cła negatywnie wpłyną na konsumentów. No proszę Państwa, jeżeli firma kupuje jakiś towar i płaci za niego Chińczykom na przykład 1000, no to musi doliczyć do tego swoją marżę, żeby sprzedać, żeby mieć jakiś zysk, przecież nie będzie dopłacała do tego. Powiedzmy, że ta marża wynosi, jeżeli jest to duża firma, to 10%, czyli chciałaby to sprzedać do państwu za 1100. No ale w momencie, kiedy Donald Trump wprowadzi cło 60%, no to ta firma sprzeda państwu za 1700. No i teraz jest pytanie, kto poniesie ciężar tego wydatku, a kto na tym zarobi? No na pewno ten, który te cła pobiera, tak? Firma bierze swoją marżę za to, że ten towar kupuje, że wynajduje, że ponosi ryzyko, a państwo pobierając cła niczego nie ponosi. Ale teraz wróćmy do artykułu, żeby poznać, w jaki sposób zwierzęta polityczne rozmawiają. Rozmawiają właśnie w trakcie wywiadów, jak potrafią bardzo wymanewrować albo moderatora, albo skręcać z tematu. Ja muszę powiedzieć, że zaimponował mi Janusz Korwin Mikke, który ja przygotowałem taki zestaw, znaczy środowisko PAFERE przygotowało zestaw bardzo trudnych pytań, takich, które no, celowały w ego Janusza Korwina Mikke, zadawały, no, próbowały, prosiły go o wyjaśnienie bardzo jego trudnych jakichś tam decyzji, czy wręcz pewnych rzeczy, które są uważane za jako zdrada albo głupota. No i na początku właśnie mówię, panie Januszu, będziemy zadawali trudne pytania. On mówi, ja bardzo lubię, proszę bardzo. Po tym wywiadzie ktoś skomentował, że Czy Trzaskowski zgodziłby się na tego typu właśnie trudne pytania? No więc ja odpowiedziałem w komentarzu, że prawdopodobnie nie. No i tutaj trzeba podziwiać Janusza Korwina-Mikke, który się na to zgodził. Ale, proszę Państwa, on zgrabnie manewrował, po prostu unikał odpowiedzi wprost, tylko generalnie zbaczał z tematu albo stosował temat zastępczy. Ja to znam jako taką przypowiastkę o Honoré de Balzac. Mianowicie poszła babka zdawać egzamin z biologii, no i tam padały jakieś pytania i ona zawsze mówiła: tak, to jest bardzo ważne pytanie, w biologii to jest bardzo istotne, ale Honoré de Balzac napisał książkę taką, śmaką i owaką i ja może najpierw, żeby odpowiedzieć na to pytanie, to opowiem Państwu właśnie, co na ten temat o Honoré de Balzac myślał. Czyli taki właśnie karkołomny zwrot, żeby uniknąć odpowiedzi na to pytanie. Pan Janusz bardzo często właśnie tę metodę wykorzystywał, a jak zaraz się przekonamy, również i Trump. Donald Trump wykorzystał wtorek jako okazję do przedstawienia po raz kolejny swojego koronnego argumentu, że nałożenie ogromnych ceł na towary zagraniczne będzie równoznaczne z ekonomicznym eliksirem. Takim, który, jak twierdzi, przyniesie rządowi ogromne sumy, ochroni amerykańskie firmy przed zagraniczną konkurencją i zachęci zagraniczne firmy do otwierania fabryk w Stanach Zjednoczonych. Występując przed przyjazną publicznością w Economic Club of Chicago, republikański kandydat na prezydenta wielokrotnie twierdził, że cła są źle rozumiane jako narzędzie ekonomiczne. Dla mnie, powiedział Trump, najpiękniejszym słowem w słowniku jest cło. To moje ulubione słowo. Potrzebuje ono tylko firmy public relations, to znaczy, żeby właśnie ta firma spowodowała, że cła zostaną polubione przez ludzi. No i teraz jest tak, użył tutaj Trump wielu argumentów, że cła przyniesie rządowi, przyniosą rządowi ogromne sumy, ogromne zyski. To jest prawda absolutna i w ogóle. Ochroni amerykańskie firmy przed zagraniczną konkurencją. No, już nie wiem, czy tak to jest, czy przypadkiem zagraniczna konkurencja nie wyprzedzi tych firm, które nie będą konkurowały, tylko będą znajdowały się pod parasolem. I zachęci zagraniczne firmy do otwierania fabryk w Stanach Zjednoczonych. Tak, to może być metoda, że albo kupujemy bezpośrednio towary od was, albo otwieracie swoje fabryki i wy to produkujecie rękoma Amerykanów. I w związku z tym płacicie Amerykanom pensje amerykańskie, płacicie ubezpieczenie społeczne i tak dalej, i tak dalej. Prawdopodobnie Chińczycy się na to nie zgodzą, no bo Już szybciej zapłacą te 60% cła. Notabene nie oni, <laughs> tylko importerzy, ci, którzy będą to importowali, będą musieli to zapłacić. I już. Natomiast według mnie skutek będzie odwrotny, bo Amerykanie, którzy będą pod kloszem, no to nie będą konkurencyjni, przestaną być konkurencyjni do właśnie firm, które działają w warunkach konkurencyjnych. I teraz, proszę Państwa, takie pytanie. Mianowicie, dlaczego nie ma ustalonych przez ekonomistów jednoznacznych odpowiedzi na te pytania? Czy rzeczywiście cła to jest narzędzie, które ochroni amerykańskie firmy przed zagraniczną, amerykańskie czy jakiekolwiek inne, czyli czy cła rzeczywiście chronią przed zagraniczną konkurencją, a może nie chronią, może właśnie powodują, że obniżamy naszą konkurencyjność, i czy cła zachęcają zagraniczne firmy do otwierania fabryk w danym kraju. Według mnie ekonomiści powinni jednoznacznie powiedzieć, na czym to polega. Jeżeli nie potrafią udzielić na to pytanie odpowiedzi, no to nie są naukowcami. Mogą oczywiście odpowiedzieć wariantowo, mogą dać modele symulacyjne, w które będą wrzucali pewne parametry i te modele będą udzielały odpowiedzi. Natomiast właśnie czegoś takiego nie ma, natomiast jest to używane właśnie do tego, żeby się kłócić na antenie, czyli żeby przyciągać Państwa uwagę. Państwa uwagę, czyli dyletantów. Tak, no i dla Trumpa cło jest najpiękniejszym słowem w słowniku i tylko potrzebuje wypromowania. Jeśli cła potrzebują zmiany wizerunku, to prawdopodobnie dlatego, że zdaniem ekonomistów głównego nurtu tak naprawdę stanowią one podatek nałożony na amerykańskich konsumentów, który osłabiłby wydajność gospodarki i spowodowałby gwałtowny wzrost inflacji w Stanach Zjednoczonych. Ja akurat się z tym absolutnie zgadzam, właśnie z tym stwierdzeniem, tylko to powinien być kanon. To jest niepodważalny kanon, tak jak mamy prawo, niepodważalne prawa zasady dynamiki Newtona i koniec, one są nie do podważenia. To jest fundament i tutaj nawet teoria Einsteina w ogóle w to nie ingeruje, no bo oczywiście teoria Einsteina jest bardzo mądra, ale trzy zasady dynamiki Newtona sprawdzają się w praktyce i dzięki temu państwo latają samolotami, jeżdżą samochodami, pływają statkami, okrętami i tak dalej, i tak dalej. Także to jest akurat taki kanon jest. W ekonomii podobne kanony powinny być. Po prostu wszyscy powinni wiedzieć, że tak jak ci ekonomiści głównego nurtu, że cła to jest podatek nałożony na tego, który te cła stosuje, na jego społeczeństwo. To znaczy ten, który narzuca podatek, zarabia na tym, ale kosztem własnego społeczeństwa. Nie cierpi absolutnie kraj, który dostarcza towary.
Moderator John Micklethwait, takie trudne <laughs> nazwisko, redaktor naczelny Bloomberg News, często miał problem z utrzymaniem skupienia rozmowy na ekonomii i biznesie. Czyli tutaj mamy nowy wątek, mianowicie właśnie te skoki na boki Trumpa. Na przykład zapytany, czy rząd powinien rozbić Google po sprawie antymonopolowej, Trump zaczął mówić o walce z oszustwami wyborczymi w Virginii i o tym, jak jego zdaniem Google potraktowało go niesprawiedliwie. Czyli nie udzielił odpowiedzi, tylko zaczął narzekać. Proszę Państwa, na narzekaniu politycy również w Polsce zbijają swój kapitał i potem Państwo właśnie na takich narzekaczy głosują. Wybieracie Państwo spośród tych, którzy najładniej, najciekawiej, w sposób najbardziej atrakcyjny narzekają. Natomiast mało kto proponuje jakieś sensowne rozwiązania. Generalnie wszystkie rozwiązania, jakie oni proponują, to są takie, że damy pieniądze z budżetu na to czy na tamto. Trump wielokrotnie przekierowywał wywiad z powrotem na znajomy sobie grunt. To właśnie ta metoda. Powtarzając stare historie i tematy o imigrantach, oszustwach wyborczych i sportowcach transseksualnych. Użył nawet fałszywego obcego akcentu, aby opowiedzieć o swoich kontaktach z prezydentem Francji Emmanuelem Macronem i byłą kanclerz Niemiec Angelą Merkel. Swoją drogą to rzeczywiście porusza on fundamentalne problemy, które, znaczy te problemy są uważane za fundamentalne przez jego wyborców. Tych wyborców jest od 40 do 60%, tak? No i proszę Państwa, czy nie można by było zrobić referendum, jak te problemy należy rozwiązywać w Stanach Zjednoczonych, zobaczyć, że jest bardzo zagadnienie zrównoważone i przeprowadzić po prostu debat, takie, które miałyby ten problem rozwiązać? Nie, oni wolą się kłócić po to, żeby zgarnąć całość władzy i żeby dalej doić to no, biedne już amerykańskie społeczeństwo. Biedne w tym sensie, że jest dojone właśnie przez takie dwa zwierzaki, albo jednego, albo drugiego zwierzaka politycznego. Jako prezydent w drugiej kadencji Trump powiedział, że wykorzysta groźbę ceł, aby uzyskać ustępstwa od zagranicznych przywódców. Zaproponował 60% cła na towary z Chin i cła do 20% na wszystko inne, co Stany Zjednoczone importują. Czasem groził jeszcze większymi cłami dla przedsiębiorstw z Meksyku i amerykańskich firm, które rozważają przeniesienie się za granicę. No i teraz koniec z wolną gospodarką, bo jak się przenoszą do Meksyku, no to znaczy, że warunki do produkowania w Stanach Zjednoczonych są niemożliwe do wytrzymania.
Czyli wydaje mi się, że jesteśmy w tej chwili świadkami tworzenia nowego Związku Radzieckiego, z kraju, który będzie się zamykał. Na razie będą to cła, potem to będą inne rzeczy. Będzie się zamykał na konkurencyjność światową. I to według mnie jest błąd, no bo spowoduje obniżenie konkurencyjności, a tym samym jakości i innowacyjności produktów amerykańskich. One już nie będą znajdowały się na czołowych miejscach rankingów. Trump powiedział, że rozpoczął wywiad wiedząc, że on i Micklethwait mają zupełnie inne poglądy na handel i gospodarkę. Przed swoją publicznością wydawał się rozkoszować mówieniem Micklethwaitowi, że się myli. A fani w studio nie byli co prawda tak hałaśliwi jak zwykle na jego wiecach, to jednak byli przyjaźnie nastawieni przez cały czas, śmiali się z jego żartów i klaskali. To bardzo wielka pomoc, myślę, że właśnie medialna to takie też narzędzie do promowania samych siebie. Momentami dynamika stawała się napięta, a Micklethwait twierdził, że cła Trumpa doprowadzą do wyższych cen dla konsumentów, a jego obietnice różnych ulg podatkowych zwiększą deficyt, ponieważ obciążacie ten budżet prezentami. No i pełna racja. Trump odpowiedział głównie znanymi anegdotami i historiami i upierał się, że ekonomiści głównego nurtu i dziennikarze mylili się co do wpływu ceł, twierdząc, że płacą je kraje zagraniczne, a nie amerykańscy konsumenci. No, Trump, pamiętam, za COVID-u też proponował, żeby zrobić takie urządzenia, które będziemy sobie wkładać do płuc, będą światłem ultrafioletowym świeciły i zabijały wirusy covidowe właśnie w płucach. No, totalna aberracja, także widać, że on nie ma po kolei w głowie, natomiast, tak jak mówię, jest świetnym zwierzakiem politycznym. I teraz no, przysolił. Musi być dla ciebie trudne takie gadanie przez 25 lat o cłach jako czymś negatywnym, a potem usłyszenie od kogoś, że jesteś w całkowitym błędzie, powiedział Micklethwaitowi, wywołując śmiech, czyli rozbawił całą tą publiczność swoją, która mu tam bardzo pomagała. Były prezydent powtórzył swoje fałszywe twierdzenie, że doszło do pokojowego przekazania władzy po wyborach w roku 2020. W rzeczywistości jego zwolennicy szturmowali Kapitol Stanów Zjednoczonych 6 stycznia 2021 roku, próbując powstrzymać kongres przed formalnym zliczeniem głosów kolegium elektorów, które dały prezydenturę Joe Bidenowi. Nazywając republikanów partią zdrowego rozsądku, Trump powiedział: potrzebujemy granic, potrzebujemy uczciwych wyborów, nie chcemy mężczyzn grających w kobiecych sportach, nie chcemy operacji transseksualnych bez zgody rodziców. No i szczerze powiem, Całkiem dobre hasła, tylko że właśnie tutaj jest ten problem, że wybieramy człowieka, który w sposób najlepszy hasła głosi, on ma swój zestaw haseł, Harris ma swój zestaw haseł, natomiast przecież to można byłoby rozwiązać właśnie za pomocą na przykład referendów albo spuścić te wszystkie rzeczy na niższe szczeble. Powtórzył Trump również swoje twierdzenie, że administracja Bidena celowo pozwoliła na wjazd do Stanów Zjednoczonych zatwardziałym zagranicznym przestępcom. Byli w więzieniu za morderstwo, niektórzy z karą śmierci, powiedział Trump, a zostali wpuszczeni do naszego kraju. Trump rzadko udziela krytycznych wywiadów, chociaż często rozmawia z konserwatywnymi komentatorami i gospodarzami podcastów, rzadko siada do długich sesji pytań i odpowiedzi z głównymi mediami. Trump, który spotkał się z drwinami ze strony demokratów i innych krytyków za swoje chaotyczne wystąpienia, oskarżył prowadzącego Micklethwite'a o przeskakiwanie z tematu na temat. Czyli znowu taka metoda, że swoje wady przerzucamy na drugą stronę. No i trzeba być w stanie dokończyć myśl, powiedział Trump Micklethwite'owi, który często wracał do tematów, próbując wywrzeć na Trumpa presję, by odpowiadał na jego pytania. Na co Micklethwite odpowiedział, przecież sam pan przeskoczył od dolara do Macrona. Trump odpowiedział, że stosował tkanie. Termin ten zaczął ostatnio stosować, by wyjaśnić swój styl retoryczny. Czyli no, po prostu kłócą się, tak, Trump skacze z tematu na temat, Micklethwite próbuje go zogniskować, żeby odpowiedział w pełni na zadane pytanie, a ten tu wymyśla, że tutaj właśnie stosuje jakąś taką metodę tkania. Wywiad oczywiście spodobał się zwolennikom Trumpa. Jego były asystent w Białym Domu i obecny doradca Stephen Miller napisał na Xie, dawniej Twitterze, wywiad Trumpa dla Bloomberga w Economic Club of Chicago był najlepszym wywiadem na żywo, jakiego jakikolwiek polityk lub przywódca polityczny udzielił na temat gospodarki w naszym kraju. Koniec, kropka. I teraz ten artykuł zaproponował mi, być może znany już Państwu, bo kilkukrotnie był tutaj na naszym kanale cytowany, jego materiały były też tu tłumaczone, Barun Mitra z Indii. Napisał mi tak. Cło to piękne słowo. Jako przywódca polityczny, niezależnie od tego, czy podnosisz cła, czy je obniżasz, legitymizujesz władzę państwa do kontrolowania handlu i wymiany, a następnie rozszerzasz ją, aby nieustannie wkraczać w coraz większe sfery ludzkiego działania. Nic dziwnego, że imperium prawa nieustannie się rozszerza. Rozszerzało się przez ostatnie 2-3 stulecia, niezależnie od jakichkolwiek społecznych lub politycznych roszczeń do rewolucyjnych zmian.
I stało się to dokładnie w momencie, gdy pojęcie suwerenność ludu uznane zostało jako prawo pociągania państwa do odpowiedzialności. Jednak w naszej rzeczywistości wielu ludzi jest pociąganych do odpowiedzialności przez państwo w imię praworządności. Jak na razie nie słyszymy, by jakąkolwiek odpowiedzialność poniósł jakikolwiek polityk. I to było właśnie zdanie, które wprowadziło mnie w ten temat. Zdanie człowieka z zupełnie innego kontynentu, z innej orbity, bo Hindusa, który mówił o Amerykanach, ale mówił o wartościach bardzo uniwersalnych i wspólnych dla wszystkich ludzi. Państwo w ten sposób zawłaszcza sobie swoich obywateli po to, żeby ich coraz bardziej grabić. A obywatelom się to bardzo podoba, bo nie pojmują podstawowych procesów społecznych. Bardzo dziękuję i zapraszam na kolejne audycje na kanale PAFERE.